Dużo łowiąc na federa, na różnego typu łowiskach, na pewno każdy ma duży zapas koszyków. Ja zawsze sobie przed łowieniem wybieram koszyczki, które prawdopodobnie będę używał. Zawsze zabieram oczywiście ze sobą torby ze wszystkimi podajnikami, natomiast zawsze staram się mieć takie pod ręką, które będę używał. Przykładowo łowimy w tej chwili na głębokiej rzece, jest około 4 metrów, praktycznie bez uciągu, dwie odległości. I co wybrałem? Wybrałem oczywiście koszyczki dystansowe w wersji plastikowe i standardowe. Tutaj to gdybym chciał więcej mieszanki podać. Mam też wersje dystansowe, tylko że mniejszej gramatury, gdyby nie trzeba było aż tyle podawać mieszanki. To jest wszystko na dystans. Na bliższą odległość mam dwie wersje koszyczków z przesuniętym obciążeniem. O, może tak pokażę. One się różnią wielkością i średnicą. Większy koszyk będzie mi służył, gdy będę chciał więcej dać mieszanki, mniejszy oczywiście, gdybym chciał podać tego mniej. Tu mam wersję mini koszyczka klasycznego. Jest on dosyć ciężki. Tutaj, jeżeli będę chciał podawać bardzo mało robaków, bardzo mało mieszanki, ale żeby nie łowić na pusto, to wtedy sięgam po ten koszyk. On minimalnie tylko tam tego towaru dosłownie wchodzi na kciuk. Mam też jeszcze wersję koszyczków zamkniętych. To gdybym w ogóle nie chciał zostawiać smugi za koszykiem, to wtedy wybieram wersję zamknięte. Mając takie pudełeczko pod ręką, to sobie często przygotowuję przed łowieniem. Nie muszę za każdym razem wyciągać wszystkich pudełek, z wszystkich moich pudeł. To jest duże ułatwienie, szczególnie na zawodach, gdy tego czasu nie ma za wiele i tam liczy się każda sekunda. Ale myślę, że na rekreacyjne łowienie też taki sposób jest bardzo, bardzo fajny. I naprawdę bardzo często zmieniam koszyczki. Bywa, że wielokrotnie w ciągu jednego łowienia, próbując się dopasować do żerujących ryb. Tak więc polecam.